Wdech, ręce do góry, wydłużcie się lekko. Wydech, skłon na lekko ugiętych kolanach. Z wdechem ręce na opuszkach palców, popatrzcie przed siebie, wydłużcie się. Wydech, skłon. Po wydechu na bezdechu przechodzimy do psa z głową w dół i z wdechem trzymając aświn mudrę, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół i po wydechu wracamy do przodu. Z wdechem się jeszcze wydłużamy, a z wydechem skłon. Z wdechem unosimy się do góry, Urdhva Hastasana i wydech, ręce na dół, tadasana. Z wdechem ponownie ręce do góry i wydech, powoli skłon, kolana lekko ugięte. Z wdechem wydłużcie się, popatrzcie przed siebie, wydech, całe dłonie na ziemię, po wydechu na bezdechu skok do psa z głową w dół i z wdechem dół pośladków zwarty, aświn mudra, pies z głową w górę, wydech teraz chaturanga i z wdechem wracamy do psa z głową w górę, wydech powoli, pies z głową w dół. Po wydechu na bezdechu przeskakujemy do przodu, trzymając mula bandę, z wdechem wydłużamy się i wydech powoli skłon. Z wdechem powoli unosimy się do góry, ręce do góry i wydech, ręce na dół.